Siema, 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 siema. Dobra, no to napierdalamy, oczywiście jesteśmy antyterrorystami. I będziemy sobie rozpierdalać znowu C S G O. Tak, kolejny, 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 kolejny odcinek. Dobra, rozpierdalamy się. Teraz tam trzeba bym headshota zawalić gościowi.
Jest na midzie?
Ktoś robi headshoty. Nieźle.
Trzech na midzie. Jeszcze jeden na midzie. Jeden na midzie. Zakręt, zakręt.
Ajajaj, dostałem. I sobie padłem. Ajaj, fajnie. Dobra, muszę sobie kupić lepszą broń jakąś.
Co, lecimy?
A wy, a wy w szkole nie powinniście być? Co? Ej.
Też mnie zastanawiało, wiesz?
Co cię zastanawiało?
Czemu, czemu tak dużo ludzi tu gra?
A ty co? Ty nie powinieneś być w szkole?
Ja? A skąd taki... Taki pomysł, żebym ja był w szkole?
A co? A co, nie chodzisz do szkoły?
<laughs> Ja pracuję, lol.
No to czemu nie w pracy?
No bo możesz.
Kolega w pracy na przerwie oczywiście gra w C S a.
Mocy kurwa tu w tych apartach. Stoicie jak dziwki, kurwa! A my się strzelamy tu w apartach. Ja pierdolę, downy.
No tak, nieźle. Gościu sobie
Biegają, łatwe fragi są, kurwa. Dwóch się wyciągnie i jesteśmy w domu.
A to jesteście w domu.
Dobra. A, tutaj kolega się dostał. Tak, w domu, w domu, tylko problem z nogą i dlatego w domu. Dobra, no to tutaj już widzę, gramy, gramy z Polakami, no to jest fajniutko. Dobra, kupuję sobie szybko, szybko broń, jakąś fajną. Jest P M.
Ej.
Dobra. Poszedł P M I. Tu jest, dobra, lepsza broń. Nie wiem dlaczego przynieśli mnie do terrorystów, ale okej, spoko. Antyterrorystów, tak. Bo my jesteśmy terrorystami, to trzeba antyterrorystów rozwalić.
Mamy tyły pałace, mamy tyły pałace.
Wow, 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 dostałem hukowego.
Tyły pałace, uważaj.
Bo ja nie kryją w ogóle.
Oj, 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 wzięli mnie we dwóch.
No.
No, szybko, ja chcę do rundy, ja chcę do rundy.
Jaki on dupy z banie z dupy napierdala mi. No jebane gówno.
Dobra, no to czekamy na kolejeczkę, żeby dołączyć do rundy sobie. No, dawaj, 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 dawaj.
Joka, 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 joka.
No, tak więc jak widzicie, oczywiście gramy, gramy z Polakami znowu. To jest bardzo fajnie, bo powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się, że tak będę trafiał tutaj na Polaków na serwerze. I znów zarąbista nuteczka Tajtusia, oczywiście, tak. Widzę Tajto w C S G O tutaj króluje, no to fajnie. Dobra, weźmiemy sobie jakiś karabinek. O, taki sobie.
Jak grać w tego C S a, żeby być tak pro? Powiedzcie mi. Jak to grać?
<laughs> No i się pytają, jak grać w C S a, żeby być pro, no to fajnie, nieźle.
Nie słuchajcie.
Sam jestem ciekawy.
Jak jest pro, kurwa?
Dobra, weź mi kurwa trzecić to mikro.
Szybczoka?
Oj, jaj.
Śmieć nam pierdala.
Uwiecznić chwilę mogłem, jak mnie zabili. Nieźle. <laughs> Tak, uwiecznię swój pogrzeb, który mam w C S G O. To nieźle. Dobra, no to znowu jak widzicie dostałem headshota i czekam e, na koniec rundy. Ciekawe, czy wygramy tę rundę, czy nie. Jest na razie sześć sześć, zobaczymy, jak to będzie się potoczyło.
Gdzie? Tu.
Mm, dobra, to czekamy, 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 czekamy. No.
Aby zaraz wyje.
Jeszcze mała minuta. Szkoda, że tego się nie da tak przyspieszyć. No ale okej. Dobra, jak to mini sobie radzą? Nie, nie da się oczywiście tutaj. Król jakiś tam tygrysów. Aha, król tygrysów, oczywiście.
Łe, kurwa.
No i znowu Antyka, żebyście wygrali.
Po prostu scout, nie?
Kierwa, musimy eko w końcu zagrać.
Ej, chłopaki, chodźcie tą psiarnię rozjebiemy, bo nas troszkę za bardzo tam rozgnajają.
Trochę.
Eko kurwa kupujecie.
Działamy, kurwa, panowie, w grupą i rozpierdalamy tą psiarnię.
No to wracamy na A w takim razie.
Ja widzę znowu Reda, panowie atakują. No, jednego chociaż psiarza mniej.
Raszują. Środkiem. Dwóch, trzech.
Uwaga, psiarz!
Biegajcie szybko, we dwóch.
Kurna, dostałem hukowego, nieźle.
Dalej.
siedemdziesiąt ma. Wood, Underwood.
Ja pierdolę, no trzech na jednego to nieźle.
Trzech na jednego to banda łysego.
No dokładnie, kolego, masz rację. Dobra, no i znowu widzicie, ten, ten heada, tylko że w tym momencie oczywiście było, było trzech do jednego, no to kurczę... Ej chłopaki, mam pomysła, zbieramy się grupą i idziemy całą grupą na właśnie tych psiarzy.
Radziłbym wylecieć w B.
Zajebiste masz pomysły, zajebiste. jeden pięć, kurwa, jesteś moim, kurwa, mentorem.
No dobrze sobie radzi, co go wyzywasz, kurwa, to chuja.
Tośmy wylecieli, powiem.
Kurwa, znowu dymny, no ja nie mogę. Ej, no tak to się nie bawimy, żeby... Ja nawet nic nie widzę, gdzie, gdzie to jest.
Spierdalam z tego
O fuck, granat! Napal, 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 napal. Trzeba uważać, trzeba uważać, tu mamy napal. Jest tu jakiś psiarz? Nie widzę nikogo. Ale zapewne tu gdzieś będzie. O, jest. Kurde. Gdzie jest gnój? Widzę gnoja, widzę go. Muszę zabić. Ej, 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 dostałem hukowego, nic nie widzę.
E, bench.
Oh fuck. Oh fuck. Oh fuck. Ilu ich tu jest? Ich jest chyba za dużo, widzę. Oj, dostałem killa, no nie. Bez jajec.
Kurwa, temu amunicji wystarczyło, ja pierdolę. Co się dzieje?
No i znowu antyterroryści wygrali, ja pierdzielę. <laughs> No tutaj ziomeczki mówią, co się dzieje, no tak.
Jest hajs, to wygramy. S.
Dobra, karabinek chłopaki.
Chuja wygramy, chuja do gęby.
O.
Macie, macie akacz na respie.
Nie no chłopaki, tak źle może nie będzie, może wygramy. Dobra, jednego mniej, jednego mniej. To działamy, to działamy. Hops. Dobra, tutaj sobie puścili oczywiście dymnego, to mamy. E, żeby sprawdzić swoją broń. E, error. Error na broni mi wyskakuje, nieźle. Mam error na broni. <laughs> Ale jaja. Słyszę gdzieś snajpera, chyba snajper coś tutaj robotkę robi.
Dobra, bo tam są gnoje. Ajajaj, ale poszedł granat.
B się obity jest. I plecy.
Jednego gościa mniej. Dobra. Pies go smolił. Dostał killa. Czekam na kolejnych, czekam na kolejnych.
Jeden na A ma dwanaście życia. Tam granat wystarczy w B S.
Dobra, nas jest czterech, ich jeden.
Ninja, ninja, idziesz tam. Pod drewnem.
Został jeden z policji, chłopaki. O kurde, ale dostałem...
Pod drewnem jest.
Ale dostałem headshota. Ja nie mogę, nie za fajnie. Dostałem headshota. A i tak musimy to... No! Nareszcie, chłopaki, wygraliśmy! Dobra. Karabiny. Gdzie to jest jaki karabin? Dobra, tego bierzemy sobie. Biorę sobie snajperkę i działamy. Pobawimy się w snajpera. Tak. Bawimy się w snajperka, panowie. Policja.
No ta, trzydzieści H P. Rampa.
Któryś widzę tutaj ma trzydzieści H P, no to nieźle. Nieźle tutaj się działa na trzydzieści H P. Niezły ziomuś, ale słyszę tu chyba kogoś, a nie, to mój akurat. To jest mój. Jeszcze jest policjant chyba.
Jeden na moim Na schody schodzi teraz chyba.
Fuck! Ale mnie zaszedł, no ja nie mogę.
Konektor.
Ja nie mogę, ja nie mogę, ale dostałem heada. Ja nie mogę, nieźle. No ale sami widzicie, ziomeczki, że tak bardzo, tak bardzo z rana, dziesiąta dwadzieścia, ja oczywiście już tutaj popieprzam w C S G O. Cóż, trzeba nabijać rangę, trzeba nabijać levele, tylko jak na razie mi to tutaj troszkę tak zbytnio nie wychodzi, no nie za fajnie jest. Ale chociaż można sobie fajnie tutaj pogadać z ziomeczkami. To jest najlepsze. Tak, że można sobie pogadać, tylko nie wiem dlaczego. E, słuchajcie, jeżeli to oglądacie te moje filmiki z C S G O, to jeżeli możecie, to napiszcie mi, dlaczego nagrywa mi filmiki e, bez, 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 dlaczego nagrywa mi filmiki bez dźwięku, bo najbardziej mnie to ciekawi, czemu mi tak e, chujowo.
Nice, ja. Mów kiedy z placu wychodzisz, to ci pomogę najwyżej.
No właśnie.
Że kto? Że nie, że niby ja?
Dobra.
Nie wiem, dlaczego mi tak nagrywa. Czemu mi tak chujowo to nagrywa, to nie wiem.
Jest na drewnie, na drewnie jest.
Gdzie jestem? Ja nie mogę, ale head. Kurde.
A pójdziesz ty.
<laughs>
<laughs>
No paka leży, na midzie są.
A pójdziesz ty, Jezu, jakie teksty. <laughs> A naprawdę, ziomeczki, jeżeli to oglądacie, to oczywiście napiszcie mi w komentarzach.
Jest dżungla po lewej.
E, napiszcie mi w komentarzach, dlaczego, e, dlaczego, dlaczego mi nagrywa oczywiście C S G O bez dźwięku, nie wiem, nie słychać w ogóle dźwię-, żadnego dźwięku, a mam wszystko na full tutaj porozgłaśniane, a nie słychać, jak inni gracze mówią na serwie i w ogóle, bo byście posłuchali, jakie są naprawdę bardzo, bardzo fajne i ciekawe teksty.
Schody i dżungla po lewej. Będzie okno pewnie będzie pilnował mida.
Tak jak wczoraj, w, jak nagrywam, to dzisiaj była orgia na, na, na serwerze.
No i...
I znowu jest fajna, fajna nuta. Dobra, to sobie kupujemy kolejną broń. Oczywiście kupię sobie... Co? Nie! Co ja kupiłem? Ja nie mogę. Dobra, dwie beretty sobie kupię. Tylko coś mi wypadło chyba. Nie, myślałem. Dobra,
First blood!
dziewięć ziomal. Ej, bo ja tu nie mogę wejść.
Dzięki. Short jest.
Ej, słuchajcie chłopaki, jak chcecie, to potem możecie sobie wbić na YouTube'a, bo nagrywam.
Schody drewno. Zeskoczył z drewna.
Okno jest po prawej.
Ja pierdolę, trzynaście H P, no nieźle.
Dobra. Nie, nie dobrze.
Nie, fuck!
Nie idę.
Znowu mam deda.
Pałac dwóch.
Fajnie, to fajnie, to fajnie.
A są.
Znowu, znowu se padłem. Muszę to...
Jeden, widziałeś? I ostatni dżungla. Nie, rampa chyba.
No jest tu gdzieś blisko.
Mm, dobra, to poszło, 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 poszło. Poszło, tak, że jak chcą, to żeby sobie wbili oczywiście na Face'a. A tak jak mówię, oczywiście, jeżeli oglądacie moje filmiki, to naprawdę mam dla was wielką, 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 wielką tutaj ten... Wielką prośbę, napiszcie mi, dlaczego nagrywam mi filmiki oczywiście e, bez, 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 bez tego.
I, i te twoje reakcje, oho.
Dlaczego nagrywam mi filmiki bez, bez dźwięku i bez, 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 bez w ogóle żadnego dźwięku, dokładnie.
Aha, jasne.
Jedynie słychać tylko mnie, jak ja do was tutaj mówię na filmiku i jak odzywam się do innych graczy, a nie wiem dlaczego nie słychać właśnie dźwięku z gry. No wiecie, dźwięk. Tak jak strzelam i w ogóle tutaj roz... inni jak mówią do mnie, to właśnie mnie to dziwi, dlaczego mnie e, nie, słych nie słychać tego. Dlatego naprawdę mam do was wielką prośbę, napiszcie w komentarzach.
Trzeba biegać, a...
Napiszcie w komentarzach, dlaczego mo może nie być e, słyszeć e, dźwięku tego właśnie w grze i w ogóle tego, co mówią inni na czacie. Oj, oj, oj.
No.
Dostałem. Dobra, zobaczmy ten... Aha, to jest finał.
No.
I mamy remis. <laughs> No to nieźle, remis. Dobra, chyba będzie dogrywka. Chyba mamy dogrywkę, zobaczymy jak to będzie. <clears throat> Ja się muszę jeszcze napić. A ja wam oczywiście bardzo, bardzo dziękuję za te wyświetlenia, które miałem wczoraj pod tym filmikiem, że ich było tak dużo i za łapeczki w górę. No i dzisiaj będzie jeszcze jeden filmik z C S G O, oczywiście z moimi znajomymi, bo chcą tutaj ze mną nagrywać, no to oczywiście zrobimy swój serwer i będziemy grać między sobą. Oczywiście z jednego miasta, niedaleko siebie mieszkamy, tak więc będzie taki pojedynek, e, można powiedzieć, podwórkowy. O, tak to nazwać można. Bo wszyscy z jednego miasta, tylko oddzielne, oddzielne podwórka. Dobra, no to gramy. O Jezu, ja wyszłem z granatem. Dobry jest mój ziomuś, wyszedł sobie po prostu z granatem. Eee, zajebisty ziomek. Dobra, weźmiemy sobie coś mocnego. O! Tylko jeszcze granat jest jakiegoś... Może będzie... O! O! Wezmę sobie napal, napal! I się runda za chwilę rozpoczyna. Dobra, mecz się rozpoczął. Jeszcze raz muszę sobie tu kupić wszystko. Tylko nie mam tyle kasy. Chyba. Muszę sobie wziąć. To napieprzamy berettami. No to co panowie, runda, w której wszystko rozstrzygnie się. First Blooda, ale, ale mnie, ale mnie ogłuszyło. Masakra. Dobra, ale ja tutaj jestem dalej z moimi ziomeczkami, tylko mam pięćdziesiąt osiem H P. Troszkę zdrowo. Ej, nie mam granata. Ale fuck. No nie! Ale nas rozwalił dwóch. No ja, jaja jak pieron. Dobra, tak więc y, zobaczymy tą rundę, jak to będzie. I oczywiście zakończymy nagrywanie. Dobra, ale widzę, że jednak terroryści wygrają, tak więc ziomeczki, ja się z wami żegnam. Ej, do później, trzymajcie się, piąteczki.